Witam serdecznie. Dzisiaj zagramy w Battlefielda 3. W trybie jakim? Szturm. Zagram medykiem. O, czarny. Czarny medyk. Zagram medykiem. Zobaczymy, czy się coś... Skąd oni tu strzelają? Czemu wy tu giniecie? Tam gościu siedzi. Czemu ja go nie zabiłem? No dwóch gości wyskoczyło, a ja nie wiedziałem kogo. No dobra. Słaby początek, ale ogarniamy się, ogarniamy się i pójdziemy do przodu. Ten tutaj jedzie, a ja się na tym zrespię. Prądu nie ma. To w ogóle nasz jest? Wygląda jak nie nasz, ale tutaj giną. Tam podłożyliśmy pod A. Tutaj też jednego zabiłem. Czy ktoś tu... Ej, kolego, kolego! Gdzie kolega się wybierał? Czy jeszcze B wybuchnie? Powinno. Tam gościu, tam jeszcze jeden. Łapcie granat. Gdzie wy jest? Gdzie ten gościu jest? Tam nie biegł? Ach, nie widzę go. O, skąd on strzelał? Nie powinienem tak biec na pałkę. Temu pomożemy. Tutaj nikogo nie ma. Dobra, czekamy na dalsze dyspozycje od pana prezesa. Tam do was strzela. Dobra. Jeszcze jeden jest. Ups, ups, ups. Masz apteczkę. Przeładuj. I zastrzel. Gdzie? Ach! Tak z zaskoczenia wziął mnie. No, chciałbym się odrodzić już. Tutaj. Aha, tu go zabili.
Jak tu go zabili, to gdzieś tu siedzi pewnie. I kampi. Tam biegnie jeden. Leć pierwszy. Będę wiedział, skąd strzelają. Ślagi są. A, tu jest B. Ktoś podłoży? Dobra, podkładaj. Macie tu apteczkę. Na przyszłość i bronimy. Tutaj nasz biegnie. Spokój, spokój. Tam gościu biegnie. Tutaj też. O, nie mogę go trafić. I jebutło. Gdzie jest ten gościu? No! Czemu ty nie chcesz oberwać? Ale zlamiłem. Nie mogłem go trafić w ogóle. Jak sytuacja w tabeli? Środek. Ale dobra, jeden uzbrojony punkt. Możemy lecieć dalej. Ktoś tu strzela, bo się odbijają od... Masz apteczkę? Tutaj zginął. Tam jest gościu. Plecy? No ja, bez przesady. Takie wałki, żeby robić. Zachodzić od pleców ludzi. Dobra, postarajmy się. To zdobędziemy. Czemu? Dobra. Tak. Tak. No, dobra. Dwu. Temu pomożemy. Wstajesz, ziomuś. Ale wypuść mnie, ziomuś. Dobra, mamy... Nie. Cały czas punkt A. Musimy atakować. Dobra. Chociaż tego zabiłem. Było całkiem, całkiem. Z bara. O, i o to chodzi. Tu masz gościa. Jeden. Drugi. O to chodzi właśnie. Aha, dobra. Ty odradzasz. To ja sobie przeładuję. Jeszcze pistolecik. I podkładaj, podkładaj. Ach, jeden za jeden. Zabiłem go. Chociaż w bańkę dostał. Tam jeszcze dwóch, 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 dwóch. Rzuć granat tam. I uciekaj. I od tyłu trzeba zajść. Tu przeładuj.
Tam skądś strzela. Tu strzela. Czemu spadłem? Czemu nie mogę go trafić? Dobra. Punkt zneutralizowany, tam gościu biegnie. Hej kolego, kolego! Co wy się tu na noże głaskacie? Tego jeszcze odrodzimy. Tutaj apteczkę sobie rzućmy, przeładujmy się. Przydałaby się amunicja. Daj mi ktoś amunicję. Tutaj pan snajper jest i czemu ja go nie mogę zabić? A, coś rzucił. Boże, tu gościu. Co wy robicie? Dzieci. Ja amunicji nie mam. To jakaś rzeźnia się odbywa. Czy ktoś mi da amunicję? No ziomuś. Daj mi ktoś amunicję. No, w końcu. Mogę się spokojnie przeładować. Zbierać trochę ammo na przyszłość i do przodu. Tutaj znowu ktoś z naszych zginął. Tam gościu biega. Dobra, A uzbrojone. Całkiem w porządku. Wyskakuj, wyskakuj. No z czym masz problemy, żołnierzu? Jesteś żołnierzem, a nie inwalidą. To ja tu pobiegnę. Tutaj zobaczę, czy kogoś nie ma. Nie ma. Cicho, cicho, pusto. Ach. Zapominam, żeby jak uzbrajam, to żeby się obrócić. Ale dobra. Trochę pociągnęliśmy do przodu. Cały mój zespół leży. Czy my tu zaatakujemy? Właściwie czy ja zaatakuję? Czy znajdzie się ktoś chętny, żeby mi tu pomóc? Jest drużynowe. Ups, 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 ups. Dobra, nie żyje, chociaż ten. A ja też nie żyję. Chociaż słyszałem go, ale nie zdążyłem przeładować. Ani pistoletu wyciągnąć. Chciałem apteczkę rzucić. Tyle akcji chciałem naraz wykonać. Dobra, gdzie są nasi? Tutaj, tutaj, ale nikt nie idzie do B. Czy B? Nie, B nie jest jeszcze uzbrojone. Dobra, teraz ktoś uzbraja. To ja tu wychodzę, tu wychodzę i jestem tutaj.
Czy ktoś tu będzie zechce podbiec? Żebym go mógł zastrzelić? Czy tutaj ktoś jest? Nie, tutaj dwóch naszych, tutaj biegnie. No dobra, tu jeszcze biegł, ale wygraliśmy. Całkiem, całkiem nieźle mi poszło. 11-6. Jak na taki tryb, całkiem nieźle. W miarę szybko też poszło. Dzięki, cześć.